Cześć widzowie, zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak działa podatek na Steamie? No ja się dużo razy zastanawiałem. I myślałem kiedyś nad tym, że jest on stały, ale no mniej więcej on jest dookoła różnych wartości, w sensie, że jest on albo jakiś, nie wiem, no wydawało mi się, że jest on 12% z pewnym zaokrągleniem, nie? No ale uznałem dzisiaj sobie tak, idę i zacząłem sobie to tak liczyć w głowie, że w sumie to, i teraz to pokażę, że kiedy mamy 0,03, to płacimy 66% podatku. Kiedy mamy 4, płacimy 50% podatku. Kiedy mamy 5, płacimy bodajże 40% podatku. Kiedy mamy 6, nagle płacimy 33% podatku. I chyba, że mogłem te liczby źle podać, ale za chwilę zobaczycie tabelkę, jak to dokładnie wygląda. Więc uznałem, że rozpiszę to. Rozpiszę to ręcznie, policzyłem to wszystko ręcznie, nie użyłem do tego Excela, bo nie umiem, bo jestem idiotą. Uwierzcie, że gdybym to policzył Excelem, wolałbym się przyznać do tego, że policzyłem to wszystko Excelem, niż że policzyłem to ręcznie. Tu jest kalkulator, proszę bardzo. Także tak, tabelka wygląda następująco. Oto i ona. Tutaj mamy do 23 groszy policzone. Tutaj mamy kwotę, za jaką wystawiamy. Tutaj mamy kwotę, jaką otrzymujemy. Tutaj mamy, jaki procent podatku pobiera od nas Steam. I ogólnie wnioski bym powiedział, że są dosyć zabawne, bo w takiej sytuacji ja za bardzo... Mam nadzieję, że tego nie słychać, jak robot tu jeździ, a jeżeli słychać, to nie wiem, przywitajcie go gorącymi brawami. Odkurzaczu, wypieprzaj. O, poszedł chyba. Hehe, robot odkurzacz. Po co to komu w ogóle? Można samemu poodkurzać przecież, bez sensu. No, także jak widzicie, ogólnie ten podatek Steam działa bardzo dziwnie, bo jest on skonstruowany, jak widać, pod to, że on jest ogólnie skonstruowany bardzo chytrze, bym powiedział. Jeżeli będziecie chcieli jakąś analizę, powiedzmy, tych podatków wyższych, to nie wiem, zróbcie sobie ją sami, bo mi się ich nie chce rozpisywać, bo to by już była kupa pisania tego wszystkiego, XD, KGW. Ale chciałbym zauważyć pewną rzecz, że ogólnie podatek Steama jest bardzo niekonkretny do chyba tych wartości. O, on jest naprawdę taki jakiś dziwny. Idzie on w jakimś swoim dziwnym cyklu, który jest bardziej detaliczny niżeli jakiś taki, nie wiem, że dałoby się go jakoś określić i nawet nie wiem, czy dałoby się z tego zrobić jakiś wzór. W sensie pewnie by się dało, ale wydaje mi się, że ten proces podatkowy to jest w ogóle jakaś beka totalna. Działa on ewidentnie w taki sposób, że Valve tak jakby im mniej coś jest warte, tym więcej transakcji jest na tym dokonywane. Taka jest średnia rynkowa, nie? Tak mniej więcej to funkcjonuje. Więc Valve jedzie na tym, że skoro jest czegoś mniej, znaczy jest więcej transakcji, a ogólnie tak jakby to jest mniej warte, to pobranie od tego 66% czy 50% czy 40% podatku rekompensuje tak jakby, nie wiem w sumie o co z tym chodzi. Szczerze ja sam do tego nie jestem w stanie za bardzo dojść, jakim w ogóle, jaką logiką ktoś doszedł do takich liczb. W sensie, jaki jest schemat działania. Nie, ja serio się pogubiłem. Tu chodzi po prostu o to, żeby pobierać 2 grosze do pewnego momentu. No nie rozumiem totalnie, o co z tym chodzi. Tu są liczby, tak jakby ktoś sobie je może przeanalizować, jak tylko chce. To, co jest ciekawe, to to, że schemat się zapętla od pewnego miejsca. On potem ogólnie trochę się tak jakby stabilizuje, no bo jeżeli wartość się zwiększa, a kwota dodawana jest taka sama, to kwota dodawana staje się mniejszym procentem, a więc skoro staje się mniejszym procentem, to progresywny procent, który idzie z podatkiem, też będzie mniejszy, aczkolwiek uwierzcie, że to jest szacunek ogólnie, on jest w granicy błędu, tam jest okolice 1 punkta procentowego, także tak to mniej więcej wygląda. W sensie wszystko jest z przecinkiem mniej więcej poza 12,5. 12,5 są czystymi 12,5, takie absolutne 12,5. I tutaj 10,6 też było takie, bym powiedział, dosyć klarowne. Reszta jest z granicami błędu i coś tam wychodzi po przecinku, nie? Przy czym, no, musicie uwierzyć, że na przykład między tym a tym, no to wiadomo, co wynika z wartości. Pokazuję wam to po to, żebyśmy się nad tym wspólnie może pozastanawiali, ewentualnie nawet nie pisać nic, jak to działa, tylko po prostu tak dla czystej ciekawości. Bo no, wydaje mi się ogólnie, że ten podatek jest co najmniej dziwny z tego, jak on działa. Nie jestem jakimś wielkim ani fanem, ani antyfanem tego podatku. Wydaje mi się, że da się do niego przyzwyczaić. Aczkolwiek z pewnością ogranicza on nieco pewnego rodzaju handel. W sensie nie to sam fakt, że on istnieje, bo istnieć no to wiadomo, czemu istnieje, tylko fakt, że istnieje w takiej formie. Taka forma istnienia tego podatku jest dosyć toksyczna dla handlu. Ale no, co ja będę o tym się wypowiadał. To jest już, bym powiedział, taka kwestia interpretacji tego wszystkiego. Także tyle o podatku na Steamie. Trzymajcie się.